16 hopperów i 6 skrzynek. Dobra, ja bym sobie to już wsadził do segregatora. Gdzieś tu było to zejście? Nice. O! Cześć wszystkim! Wiecie, kim jestem. Tym oto wybuchowym wstępem przejdźmy do zapisu z live'a, na którym walczyliśmy przy najeździe. Jeżeli chcecie więcej live'ów, to zapraszam na YouTube'a, Facebooka. Gdzieś tam na pewno są, więc subskrybujcie, obserwujcie, wiecie, co macie robić. Jak to wygląda? Ty, dobrze to wygląda. No kurde, teraz to je. No i ta kulka czarna robi swoje, nie? Ta kulka robi swoje. Ty, o. O, w dupę. Zostaw... Kurde. Ej, będzie... O, w dupę. Gin, śmieciu. No to mamy najazd. Szybko to trzeba zablokować. Gdzie ja mam jeszcze tych? No fuck, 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 fuck. Nie chciałem najazdu robić. O, pałę. Dobra, spadam na górę. Dobra, kolejna fala najazdu jest. Uhuhu. Ale będę miał renderowania filmików jutro. Gdzie oni lecą? Stamtąd lecą. Fan. Oła! Ale oni klepią. Chodź, Franco. Dobra, to jest głupi pomysł. Ładujemy wszystkich z łuku. Fuck. Nie. O, wpis.
Nope.
Spierdalamy! Już jestem byk wielki. Dobra, ewakuacja.
Dobra. Ogarnąłem. Dobra, tego trzeba załatwić. Okej. Ten kutaczan jest ogarnięty. Tam jest wiedźma i ten byk, kuźwa. Może tego byka ciapnę. O Jezu, jaki on mocny. Dobra, na razie idzie dobrze. Siemanko siodło, wypadł z siodłem. Idę tą wiedźmę. Siemanko, elo, elo. Giń! No, pięknie. Gdzie jest ten kurde gościu? Dupę. Ty co? Dobra. Ostatni najazd przegrałem. Przegrałem, wygrałem w końcu. On nie gdzieś z tamtej strony. O, tu jest! Patrzcie. On gdzieś tutaj był. No, ostatnio też tu gdzieś się tak bugowały. Nara. Dobra. I teraz muszę szybko lecieć. I się idę spać, żeby nie było zombiaków, nie? Dobra. Zróbmy to tak. Jak wygrać Minecrafta? Najazd. Chowasz się w bazie i czekasz, aż oni gdzieś się zbugują, potem wszystkich wybijasz, nie? O, druga fala. A nie, to są te guście. Dobra. O, jest czarodziej tam, skubaniec. No. A jest snajper ze mnie. Dobra. Czarodziejka jest tam. Odejdź od pomnika Benia. A tu jesteś. Dobra, no giń. Dobra, idziemy ją stłuc z łapy. Dobra, z łapy to było podejście względne. Ale gdzieś tu łaził ten... O, fuck. Giń. Gdzie są te duszki? Te duszki ostatnio mnie zabiły. Haha, Franca. Da się je zabić? Ja nie widzę ich. Aha. <laughs> Już wiem, czemu ich nie widzę. Oni są pod moim domem wszyscy chyba.
Ostatnio tak <laughs> robiłem i spadłem i zginąłem, co nie? O, w dupę. Trzeba tych magików pieprzonych zabić. No nie, a dobra, udało się. Nie napinamy bardzo łuku. I zapuszczamy im rakietę salwę. Dobra, nieważne. Gincie. Dobra, nice. To będzie easy peasy, nie? Expa ogarnę. Spadamy znowu na górę. Nie samymi live'ami człowiek żyje. Dobra. Żegnam pana. Mam jakiś totem? Dobra, dawaj tego guźca. Pierdzielniemy. Chodź tu, guźcu, na mnie. Dobra, sfokusował. Kurde, on te duszki puścił. Ale zapierdzielają. Dobra, ten. Mam nadzieję, że... O, padł. Nice. Gin. Nice. Kolejny totemik. Zwycięstwo! Zrobiliście. Kolejny totem. Tu coś spadło. Nie. Mamy zwycięstwo. Tej jest strasznie mało. W sensie nic. Dziwne. Lipa, lipa. Może mnie nie zauważą. By było spoko. I ogólnie... Patrz! Patrz WB. Kurde, aż się muszę napić. Kurde, działa farma. A ty we mnie nie wierzyłeś. Mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. Jeżeli chcecie więcej, wejdźcie na live'a. Na YouTube, na Facebooka dajcie subskrybuj, obserwuj na Facebooku, dajcie lajka na Facebooku. I pamiętajcie, bawcie się dobrze. Cześć wam.